Cześć, witam wszystkich serdecznie na kanale CryptoMining, tu Piotr Gra z tej strony. Dzisiejszym tematem tego filmiku będzie, dlaczego nie odbieramy pełnych airdropów. Bo sporo osób ostatnio, często mam to pytanie, dlaczego dostałem tyle, a przecież mam atom stakingu albo coś tam się ma i nie dostałem w pełni pełnego airdropa, a inni dostali tyle. Zaraz Wam wyjaśnię, dlaczego. Ja sobie po prostu takich 10 punktów wynotowałem, dlaczego się nie dostaje, albo co zrobić, żeby dostawać właśnie więcej i załapywać się na pełny airdrop, jak to jest tylko możliwe. Bo też wiadomo, też są ograniczenia w zależności, co posiadamy i ile. Dobra. I przed tym zapraszam Was na naszą stronę do poczytania paru nowych artykułów i do śledzenia nas też na Twitterze i Facebooku. Także przechodzimy do tematu tych airdropów. Ja już sobie przejdę na przykład na portfel Keplr i zaraz Wam będę mówił, o co chodzi. Jako pierwszy punkt sobie wynotowałem. Sporo osób po prostu nie sprawdza projekty i po pewnym czasie nagle widzi, że jest airdrop, a trzyma na giełdzie. To jest pierwsza podstawowa sprawa. Większość tych stake dropów są na portfelach prywatnych, także warto przenieść swoje kryptowaluty na portfel prywatny. Jeżeli chodzi o Cosmos Ecosystem, to jednym z dobrych portfeli właśnie jest Keplr lub Cosmos Station. Ja używam akurat Keplr. I tutaj większość tych projektów takich jak właśnie Kava, Atom, Cro od Crypto.com, co tu jeszcze mamy, Osmosis, z nowych Juno. Zaraz przelecimy tutaj, co mamy jeszcze, wam powiem. Secret Network, Akash, Starline, Sifchain, Certik, Irsnet, Regen, Persistence, Sentinel, Kava, XO, Emony, Agoric, Bostrum, Juno, Stargaze, XLR, Terra, Mikrotik, Litecoin, Bitcana, Key, Desmos, Comdex, Chihuahua i tam no wiele, sporo jest nowych, Evmos, Axelar, Bitstock, sporo jest nowych, a jest parę takich kryptowalut, co znacie na pewno właśnie jak Atom, jak CRO, czyli CRO od Crypto.com, czy Kavę na przykład i Secret Network, tak jest z takich bardziej podstawowych. No i trzeba mieć po prostu je na portfelach prywatnych, żeby się łapać na te airdropy. Drugą opcją jest, jeżeli mamy już ten portfel prywatny i zabezpieczyliśmy i mamy tam te środki, trzeba wysłać te środki do stakingu. Najczęściej, bo to są stake dropy, to jest taki drugi podpunkt, który oznaczyłem. Czyli wysyłamy część środków do stakingu. Zależy, ile kto ma. Trzecia bardzo ważna sprawa jest delegacja. Delegacja tych środków. To jest przy okazji przy wysyłaniu do danych walidatorów, czyli tam, gdzie będziemy stakeować. Nie wysyłajcie na giełdy. Jeżeli walidatorami są giełdy. Czyli wybierajcie jakiś innych, na przykład tak jak tutaj jest na Atomie, ja sobie Sitkę i Atomic Wallet obecnie sobie tych dwóch walidatorów wybrałem. W każdym razie jest opcja zawsze zmiany tego delegatora na kliknięcie Redelegate. Wtedy nam przeniesiemy do innego walidatora, tylko nie klikajcie wtedy Undelegate, bo wtedy na 21 dni będzie wycofana się stawka i będzie Wam nie zarabiać wtedy. A Redelegate tylko po prostu przechodzi do innego walidatora. A teraz powiem, dlaczego czasami jest warto przenieść. No też jest, każdy ma różną zasobność portfeli, także często, a czasami nieczęsto jest w zależności ten airdrop od ilości, jaką posiadamy danych kryptowalut. Czasami dla każdego się będzie należeć, czasami jest wymóg, że jest 5 czy 10 sztuk danej kryptowaluty. To już jest czwarty punkt. Piąty punkt, który taki odznaczyłem, jakie krypto posiadamy. Obecnie na ekosystemie Cosmos najczęściej, tak na 100%, zawsze mamy coś od zastaking Atoma. Druga to będzie Osmosis. Często teraz nam się zdarza od Juno i też będą jakieś stake dropy od Secret Network. Także mamy takie cztery raczej pewniaki, które będą raczej przynosić nam airdropy, jeżeli będziemy stakować. Jeżeli następna sprawa też związana z tym, że jeżeli delegujemy gdzieś te kryptowaluty do jakiegoś delegatora i wiemy, że na przykład zbliża się jakiś airdrop, To warto też zobaczyć, jakich delegatorów będzie on obsługiwał. To też jest bardzo ważne, bo czasami jest warto przenieść, na przykład normalnie za staking Atoma dostaniemy powiedzmy ileś tam jakiejś kryptowaluty, ale jakbyśmy delegowali do kogoś jeszcze innego ten atom, to możemy dostać coś ekstra. To też jest jedną z ważnych rzeczy tutaj. Tylko to już trzeba śledzić po prostu na ich kanale twitterowym i sprawdzać, czy na Medium, czytać artykuły. To już trzeba grzebać w takim temacie, żeby się dowiedzieć. Następna sprawa jest farming, w szczególności na Osmosis. Może być to też Emeris, który tam będzie w przyszłości jakiś airdrop się szykuje, ale najczęściej mamy za udzielanie płynności na Osmosis. I najczęściej, jeżeli jest powiedzmy od Juno, powiedzmy ma być jakiś tam airdrop, to często będzie to Juno na przykład z Osmosis, czy Juno z czymś tam na przykład, czy Osmosis z Atomem. Jeżeli mamy tą płynność, możemy się dodatkowo załapać na dodatkowe jakieś coiny w tym airdropie. Następną sprawą, która też jest ważna, nie zawsze może ona zapłacić, jeżeli dane projekty mają testnet. Czasami za testnety, jeżeli jest projekt nowy, ma powstawać na jakimś blockchainie, za te testnety można dostać airdropa. Tutaj akurat nie mam takiego przykładu, żebym tutaj za testnet coś dostał, ale na przykład powiem Wam, że jeżeli wejdziecie sobie na Evmos, nikt tego Evmosa nie ma, ja już coś tam posiadam, tutaj jakaś kryptowaluta Photon. Ogólnie jak wejdziecie na ich stronę na Twitterze, tam przejdziecie na Evmosa, jest tam taki faucet. Połączyć go można z testnetem, można sobie właśnie tutaj claimować. Jeżeli parę razy na dobę można coś tam zebrać, można to wrzucić w staking i po prostu coś bierzemy udział w Evmosie. Ja nie jestem pewny na 100%, że tutaj dostanę jakieś ekstra coiny, ale po prostu sobie testuję. I to sobie właśnie udział w testnecie czasami też przynosi dodatkowe korzyści. Następny taki podpunkt, który sobie zaznaczyłem, jest udzielanie się w projekcie <coughs> i wspieranie go. To już też trzeba śledzić temat na Twitterze, na ich social mediach. Czasami są różne jakieś tam, że ktoś jak będzie brał w czymś udział, to dostanie jakieś ekstra nagrody. Także to jest następny taki podpunkt.
I następny taki, który sobie zapisałem, jest, jeżeli dany projekt otwiera jakieś nowe deksy, gdzie tam będzie jakiś swapping, czy coś innego, to warto też skorzystać, zrobić 1, 2, 3 swapy, czy coś tam zrobić po prostu, bo też może to brać udział i być znaczące w rozdaniu airdropa. I taki ostatni mój już tutaj, powiedzmy, co mogę powiedzieć, to jest taka niewiadoma. To zależy właśnie, trzeba sprawdzać ich social media, bo nie wiadomo, co oni wymyślą do załapania się na airdrop. Teraz mniej więcej pokażę Wam, co jest właśnie ważne, jeżeli chodzi o oddawanie głosowania. Na przykład jestem na portfelu KEP, wchodzę sobie na Governance i powiem Wam, że ten tutaj właśnie głosowanie przegapiłem. Warto głosować, bo czasami właśnie przez to nas omijam airdropy i na przykład już parę osób też pisało, że dostanie tej nety jedną sztukę, zamiast na przykład by dostało 11. Na chwilkę przerwę i wrócę do tego filmiku. Czyli wracam ponownie. Sorki, ale musiałem na chwilę przerwać. Także widzicie, tutaj akurat ja przegapiłem głosowanie na Kosmosie jedno. Było od 1 do 23. Nie wiem, jak to się stało, że przegapiłem. Ale tak czasami bywa. Mniej więcej na Osmosis, czy gdzieś to mam po tego porobione. Ale na przykład na Crypto.org właśnie patrzyłem, dzisiaj jest jakieś głosowanie do 23. Też mnie już opuściło, czy... I po prostu no, trzeba sprawdzać tutaj. Też ja często opuszczam te głosowania. Może nie opuszczam, staram się, ale warto jednak, stwierdzam, że warto to bardzo, bardzo przysiąść do tego i dosłownie sobie sprawdzać, czy coś nie ma właśnie do głosowania. Także wchodzi, jak klikniecie sobie na portfel Keplr i przejdziecie w staking i otworzy Wam się ta cała strona, to macie wszystkie projekty, które byście ewentualnie posiadali i możecie po prostu głosować. Na przykład sprawdzimy na Akaszu, czy coś jest do głosowania do 19 i też przegapiłem, bo ostatnio właśnie byłem taki bardzo zajęty i nie wszystko właśnie gdzieś klikałem. Jeżeli coś stakujemy na przykład na OnlyFlixie, to tutaj jak jest zakładka, powiedzmy dashboard, przechodzimy sobie w proposal i tutaj akurat wszystkie głosy tutaj poddawałem sobie, mam zaznaczone, że poddawałem. Tak samo na Juno.
I warto właśnie robić sobie te głosowania, bo żeby nas nie omijało to wszystko i warto też właśnie, tak jak mówię, śledzić ich różne Twittery i sprawdzać sobie, czy nie ma jakichś nowości, czy gdzieś tam coś trzeba zagłosować, bo jednak może się to okazać dla nas bardzo trafną decyzją, że zagłosujemy. Powiem Wam jeden przykład, jeden z właśnie taki znajomy się odezwał, a czy nie znaliśmy się, ale się odezwał, teraz już tak częściej kontaktujemy się i mi dziękował właśnie za ten pierwszy filmik o Osmosis, co był airdrop. On miał minimalną ilość atoma, nawet nie całą sztukę i miał wrzucone to w staking i po prostu oddał głos. Oddał głos, miał, nie wiem, na jakim on miał portfelu, chyba na Atomiku wtedy, jeszcze nikt, mało kto wiedział o tym Keplr. I za to, że on się nie zaliczał się do airdropu na Osmosis, bo miał za mało atoma. Ale za to, że zagłosował, dostał jeden ion. No to widzicie, ile jest teraz ion warty, ale on wtedy w tym momencie sprzedał go, kupił coś atoma, kupił coś za to Osmosis i teraz mu się naprawdę to bardzo fajnie rozwinęło i bierze udział właśnie w tych i zgarnia te następne airdropy. Także super. I widzicie, nawet czasami niewielka ilość, a oddanie tego głosu, czy właśnie jakieś branie udziału w tych ich community całym, czy testnetach może przynieść jakiś dodatkowy dla nas zysk. Także myślę, mi się wydaje, że warto właśnie takie rzeczy robić. No i to by było chyba na tyle, jeżeli odnosi właśnie tak, dlaczego się nie zgarnia w całości tych airdropów. Także musimy jakoś się, jeżeli wy macie jakieś informacje, a ja nie przekazuję, a chcecie, żeby więcej osób wiedziało, to dawajcie mi cynki, po prostu piszcie komentarze lub bezpośrednio do mnie przez Messengera wysyłajcie jakieś informacje, gdzie jest jakiś airdrop do odebrania, na przykład na ekosystemie Cosmos, czy coś trzeba zrobić. Także musimy się wspierać wspólnie razem, żeby każdy z nas zgarniał coraz więcej tych, lepsze te airdropy i praktycznie całą pulę, jeżeli jest tylko to możliwe. Także dziękuję Wam za wysłuchanie. Trzymajcie się i życzę udanych airdropów w przyszłości. Trzymajcie się, cześć!